X P G, czyli Extreme Performance Gear. Ci, którzy korzystają z szybkich dysków S S D od firmy Adata z tym właśnie dopiskiem, na pewno będą kojarzyć markę. Tak samo fani mechanicznych klawiatur, od kiedy to na rynku kilka lat temu pojawiła się klawiatura X P G Summoner, która nawet do tej pory jest jedną z chętniej kupowanych klawiatur gamingowych. Sam polecam wersję z przełącznikami Cherry M X Red, jednak dziś w moje ręce trafiła myszka od X P G, czyli model Primer. Zobaczmy, czy będę z niej tak samo zadowolony jak z dysku S S D tej samej marki, który napędza mojego peceta. Zacznijmy od pudełka, a mianowicie od jego zawartości. Mamy tutaj krótką instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną, zestaw naklejek producenta oraz samą myszkę. Fajnym elementem pudła jest otwarcie z okienkiem, więc jeśli znajdziecie myszkę gdzieś na sklepowej półce, to możecie ją sobie przymierzyć. Myszka z samego designu nie jest niczym odkrywczym, jednak może się podobać przez ciekawie zaimplementowane oświetlenie R G B, które poprowadzono przez całą jej długość po obu stronach. Scroll oraz przyciski pod nim również mają świecącą obwódkę. Oświetlono także napis Primer. Drapieżnego wyglądu i charakteru dodaje też dolna część myszki wykonana z czerwonego plastiku, co fajnie kontrastuje z klasyczną czernią górnej obudowy. Sercem myszki jest sensor PixArt P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt, którego maksymalna rozdzielczość sięga dwunastu tysięcy D P I, co oznacza, że myszka daje szeroki zakres dostosowania do własnych potrzeb. Posłuży zarówno fanom grania w C S A czy tam innego Apexa, jak i osobom zajmującym się montażem filmów czy po prostu scrollującym internet. Korzystałem z X P G Primera niecały miesiąc i muszę powiedzieć, że ciężko będzie mi się od niej odzwyczaić, gdyż wyprofilowanie myszki jest naprawdę bardzo dobrze przemyślane. Myszka bardzo dobrze leży w dłoni oraz nie męczy tak nadgarstka podczas dłuższych sesji przy komputerze, co miało miejsce, gdy korzystałem z mojej prywatnej myszki. Na plus są oczywiście wyprofilowane uchwyty po bokach, które mają fakturę o charakterze antypoślizgowym. Fajnym elementem jest również kabel w oplocie, co niweluje szanse na jego przetarcie się. Klik w X P G Primer nie jest też bardzo agresywny, o ile można to tak nazwać, gdyż przełączniki Omron zamontowane w sprzęcie nie tylko gwarantują wysoką wytrzymałość, nawet do dwudziestu milionów kliknięć, ale także i komfort pracy. Dedykowane oprogramowanie X P G o nazwie Prime
O, co za zbieg okoliczności w nazwie.
pozwala na ustawienie wybranych trybów oświetlenia myszki oraz funkcji przycisków według własnych preferencji. X P G Primer dzięki pomocy oprogramowania jest również w stanie tworzyć makra, co daje dodatkowe możliwości bardziej zaawansowanym użytkownikom.
Osobiście nie jestem wielkim fanem F P S-ów. Lubię czasem postrzelać, no ale na takiego C S-a to mam niestety alergię. Przez okres testowania X P G Primer podczas grania na co dzień przeturlały się takie tytuły jak New World, Forgive Me Father czy Graven. Jednakże uważam, że zapaleni gracze zarówno Counter-Strike'a, jak i Minecrafta, dla których myszka jest najważniejszym peryferium do gry, będą z X P G Primera zadowoleni. Wysoka rozdzielczość D P I oraz bardzo dobrej jakości przełączniki bez problemu podołają największym wymaganiom graczy. Moim zdaniem, jeżeli ktoś nosi się z zakupem gryzonia do komputera i leży mu na sercu zarówno wygoda podczas grania, jak i szeroki zakres dostosowania myszy do własnych potrzeb, to produkt X P G jest jak najbardziej godny uwagi. Na czas nagrywania materiału cena X P G Primer oscyluje pomiędzy sto siedemdziesiąt sześć a dwieście czterdzieści złotych. Czy to dużo? Odpowiedź na to pytanie już pozostawię Wam. Podzielcie się opiniami na temat tego sprzętu. Jak Wam się podoba? Komentarze są Wasze. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia.